Marsz Niepodległości, to przyjeżdża dziesiątki tysięcy faszystów. Czemu order dostał Zełenski, który na forum ONZ oskarżał Polskę o współpracę z Putinem? Czemu order dostał ten pseudohistoryk Jan Tomasz Gross, który kłamał, że Polacy w trakcie wojny zabili więcej Żydów niż Niemców? Jak zostanę prezydentem, poodbieram im te ordery. Zakończę nagradzanie za obrażanie Polski i Polaków, za kłamanie na temat naszej historii. Ale zobaczcie, że pomimo tego, jak źle prawie wszystkim zajmują się nasi politycy, pomimo wszystko jesteśmy zamożnym narodem. My tyle rzeczy jesteśmy w stanie finansować, na tyle rzeczy nas stać. Stać nas na te toalety za 600 tysięcy, na jaja za 200 tysięcy. Zostaje nam jeszcze na to, żeby utrzymywać i leczyć Ukraińców za nasze pieniądze. Stać nas, żeby płacić najwyższe odsetki od kredytów hipotecznych w całej Europie. I jeszcze nam zostaje na najdroższy prąd w całej Europie. No tyle pieniędzy jesteśmy w stanie wydać na te rzeczy dzięki naszym politykom. Dużo ich musimy mieć, że nas na to wszystko stać. Tylko mi powiecie, że z Zielonym Ładem to nie tak, że prąd jest drogi, ale właśnie, że przyczyna jest to, że to Zielony Ład, Unia Europejska, a nie nasi politycy, że to nie przez nich mamy najdroższy prąd w Europie. Trochę tak, oczywiście, przez Zielony Ład prąd jest taki drogi, ale Zielony Ład jest w całej Unii Europejskiej, wszędzie przez to drożeje prąd, ale w Polsce najbardziej. A dlaczego? Bo energetyką też zajmuje się ta banda nieudaczników, nasi politycy. I tak się dokładnie tym zajęli. Zobaczcie, że wszyscy dookoła Polski mają swoje elektrownie jądrowe, a my nie mamy ani jednej. Nawet maleńka Słowacja ma dwie elektrownie jądrowe, a my nic. Mamy 65 aktów prawnych regulujących działanie elektrowni jądrowej. Mamy spółkę, która miała budować tą elektrownię, państwową, która ma prezesa, olbrzymie wydatki na wynagrodzenia. Wszystko mamy, są urzędnicy, regulacje, przepisy, tylko nie ma elektrowni. Od 20 lat słyszę, że będą budować elektrownię, do teraz nie zbudowali. Mówią, że może za 20 lat będzie. 40 lat na jedną elektrownię, normalnie to tyle nie trwa. W Bangladeszu rok temu skończyli budowę elektrowni jądrowej i uwinęli się w 10 lat, a u nas 40? Chyba jakbyśmy sobie ściągnęli polityków z Bangladeszu, to byśmy mieli szybciej. Są lepsi od naszych. Na pewno tańsi, może mniej kradą i coś potrafią zrobić, a nasi nic. I zobaczcie Państwo, że tak jest wszędzie. Za co się wezmą politycy? To nie tylko nam się nie podoba, to my w rankingach gdzieś lądujemy na samym końcu, pomiędzy jakimiś dzikimi krajami. Energetyka jądrowa 20 lat za Bangladeszem. Ranking systemów podatkowych Polska 63. miejsce na 64 badane państwa, gorzej tylko w Peru. Ochrona zdrowia 60. miejsce, Gorzej niż w Azerbejdżanie, gorzej niż w Libanie. A co do sztucznej inteligencji, Amerykanie ostatnio nas umieścili pomiędzy Mongolią i Burkina Faso, koło Kirgistanu. I powiem wam, że się Amerykanom nie dziwię, bo oni wtedy nie oceniali naszych naukowców, naszych inżynierów, programistów, oceniali naszych polityków i patrzą na Tuska, mówią, nie no, ten to chyba z Mongolii. I ja im się nie dziwię. Przyjeżdża do Polski prezes Google'a, żeby ogłosić inwestycje Google'a w sztuczną inteligencję. Robię mu konferencję prasową z Tuskiem i prezes Google ogłasza, że Google przez 5 lat w Polsce zainwestuje 5 milionów dolarów. Ile to jest 5 milionów dolarów? To jest 30 toalet Trzaskowskiego.
Tak, Mentzen.
To w Google na papier toaletowy i kawę więcej wydają. A Tusk słucha tego i się cieszy jak głupi, jak mysz do sera, do 5 milionów. No gdzie indziej dziesiątki miliardów inwestują w to AI, a u nas 5 milionów.
Tapujcie, tapujcie.
Przecież to jest niepoważne, to jest poniżające.
Hej.
Albo kto u nas jest ministrem rozwoju i technologii, co powinien chyba pilotować takie rzeczy, ściągać te inwestycje, dbać o to, żeby się w Polsce technologia rozwijała. No ale ministrem jest Krzysztof Paszyk. A wiecie, co potrafi Krzysztof Paszyk? Dobrze, nic nie potrafi. Leń nierób, polityk zawodowy. Całe życie robił w polityce. Miał jedną pracę poza polityką.
Dokładnie.
Raz był zastępcą dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Pile. To co on potrafi? Co on powie Amerykanom? Że jak się do Piły wjeżdża od strony Poznania, tam jest takie nietypowe rondo i mandat można dostać? Bo na tym się zna. W tym pracował, ale nie w sztucznej inteligencji. I to jest problem naszego państwa.
Jedyny kandydat.
Gdzie się nie obejrzymy, wszędzie jest to samo jak w tym Ministerstwie Rozwoju, że na samej górze stawiają faceta, który nic nie potrafi, którego jedyną zaletą jest to, że jest z właściwej partii. To co on robi, jak nic nie potrafi? No nic nie robi, zatrudnia swoich kolesi z partii, którzy niespodzianka też nic nie potrafią.
Lajkujcie.
I efekt jest taki, że od samej góry, na sam dół, na każdym stanowisku decyzyjnym są tam ludzie, którzy nic nie potrafią. To jak to ma dobrze działać? Jak coś może działać dobrze w tym państwie, jak wszędzie jest banda nieudaczników, którzy nic nie potrafią? A ludzie, którzy się na czymś znają, eksperci, specjaliści, co mają wiedzę i doświadczenie, nie są w stanie w tej strukturze awansować, nie są w stanie się przebić przez ten partyjny beton, bo ich tam nie wpuszczają. To jest, proszę państwa, nasze zadanie. To my musimy to zrobić. To jest nasze zadanie. To my musimy rozkruszyć ten partyjny beton. Musimy przewietrzyć te ministerstwa. To jest nasze zadanie. Jak my tego nie zrobimy, to nikt inny tego nie zrobi. Będzie dalej tak, jak było. Dalej nic nie będzie działać. Będziemy żyli w tym bagnie, w tym dziadowskim państwie, w tym państwie skleconym z kartonów łączonych na trytytki.
No.
I nic się nie zmieni. A najwyższy czas, żeby wreszcie coś się zmieniło. I to my musimy to zmienić. A co do Zielonego Ładu, to tą bzdurę trzeba jak najszybciej w całości odrzucić. To nie ma kompletnie żadnego sensu.
Cały świat już od tego odchodzi. Stany Zjednoczone po dojściu Trumpa do władzy w jeden dzień powiedzieli, że kończą z Zielonym Ładem, że stawiają na paliwa kopalne. Chiny, Indie, Afryka, wszędzie na potęgę budują elektrownie węglowe, bo rozumieją, że ta energia jest tańsza, a trzeba mieć tanią energię, żeby móc tanio produkować. Wszyscy to już rozumieją, no tylko nie my. W całej Europie prąd jest taki drogi. Ci wariaci wymyślili. Ten Trzaskowski, któremu się wydaje, że planeta płonie, jakieś dymy wszędzie widzi, się boi. Ci ostatni odklejeńcy się przyklejają do tych dróg, trzeba ich odklejać. Ta banda wariatów wymyśliła, że my na Zielony Ład tylko w Polsce mamy wydać biliony złotych. Po 250 tysięcy złotych od osoby. To jest koszt Zielonego Ładu. 250 tysięcy złotych od Polaka. Na remonty klimatyczne, przymusowe wymiany drzwi, okien, dachów, źródeł ciepła za nasze pieniądze. Na zakup samochodów elektrycznych zamiast spalinowych, wymian stacji paliw na stacje ładowania, na zniszczenie górnictwa, energetyki, przemysłu, rolnictwa, na zamianę Europy w skansen, na wysokie rachunki za prąd, po 250 tysięcy złotych na osobę. I co dostaniemy w zamian? W co my to wszystko inwestujemy? Dlaczego mamy wydać tyle pieniędzy? Po to, żeby za 20 lat było jeden stopień chłodniej. To brzmi jak świetna inwestycja, lepiej niż Amber Gold. Nie chcę płacić za to 250 tysięcy. Idźcie państwo do swojej babci, bo babcie są bardzo mądre i rozsądne. I powiedzcie babci tak. Babciu, ja mam pomysł, wymyśliłem. Niech babcia jakimś cudem ze swojej emerytury odłoży 250 tysięcy złotych i zainwestuje w to, żeby babci za 20 lat było jeden stopień chłodniej. Przecież się babcia za głowę złapie. Wnusiu, co żeś za głupotę wymyślił. Ale to nasz rząd wymyślił tą głupotę. Chce nam to sprzedać, się dziwi, że nie chcemy za to płacić. Ja nie chcę płacić za to 250 tysięcy złotych, żeby było mi chłodniej. Za te pieniądze bym sobie kupił lepiej to gipsowe jajo do ogrodu, niż to, że było mi chłodniej za 20 lat. Nie chcę tego robić. Przez Zielony Ład rosną ceny prądu, rosną ceny ogrzewania, rosną koszty produkcji, przez co przemysł się przenosi do Azji. Dobrze płatne miejsca pracy w przemyśle, miejsca pracy dla inżynierów też idą do Azji, a do Europy to idą inżynierowie, ale z Afryki. To nie jest dobra zamiana, nic dobrego z tego nie będzie. Wszędzie w całej Europie, gdzie pojawiają się masowo migranci z Azji, z Bliskiego Wschodu, z Afryki, tam drastycznie rośnie przestępczość. Tam jest przestępczość na poziomach, których sobie w Polsce nawet nie wyobrażamy, bo w Polsce jest spokojnie i bezpiecznie. Zobaczcie na taką Szwecję. Kiedyś to było najbezpieczniejsze miejsce na ziemi, a teraz w jeden rok tam jest 150 zamachów bombowych, 400 strzelanin. W miastach mają dziesiątki stref no-go, gdzie policja boi się wjechać, bo jest zbyt niebezpiecznie. I to nie tak, że Szwedzi nagle postanowili się strzelać do siebie na ulicach, że coś im odbiło. Nie, Szwedzi dalej są spokojni. 97% sprawców strzelanin w Szwecji są imigranci i dzieci imigrantów. To nie Szwedzi, to imigranci, dzieci imigrantów odpowiadają za tą przestępczość. Cała Europa Zachodnia, wszędzie to samo. Olbrzymia nadreprezentacja przestępców wśród imigrantów.
Ale nie wszystkich, bo zobaczcie. W Niemczech mieszka teraz 39 tysięcy obywateli Japonii i dla porównania 26 tysięcy obywateli Algierii. I zagadka z kulturoznawstwa. Ile przestępstw z użyciem przemocy w Niemczech popełniło te 39 tysięcy Japończyków? Zero, bardzo blisko, ale niedokładnie. 8, no trochę za dużo. 3 też nie. 2! Dwa przestępstwa z użyciem przemocy na 39 tysięcy Japończyków. No zobaczcie, jacy to są spokojni ludzie ci Japończycy. Nie mam nic do Japończyków, niech przyjeżdżają do Polski, nic złego się nie dzieje. No ale ile przestępstw z użyciem przemocy w Niemczech popełniło te 26 tysięcy Algierczyków? Trochę więcej niż dwa, nie?
39 tysięcy.
Nie wszystkie to nie.
39 tysięcy.
1700. 800 ponad razy więcej niż Japończycy. Ponad 800 razy więcej. Jak w świetle tak drastycznych danych można dalej wierzyć, że wszystkie kultury są takie same, że to nie ma znaczenia, skąd ludzie przyjeżdżają? No niestety ma, bo wszystkie kultury nie są takie same, kultury są różne. Są kultury takie jak nasza polska piękna kultura, gdzie Polacy się szanują na ulicach, gdzie jest spokój, bezpieczeństwo, gdzie nie ma tolerancji dla przemocy. No ale niestety są kultury, gdzie to wygląda zupełnie inaczej. I jak ludzi z tamtych kultur wpuści się do Europy, to ich zwyczaje przejdą do Europy i w Europie zaczyna wyglądać jak na Bliskim Wschodzie, jak w Afryce. Wszędzie niestety to samo. Wielka Brytania przez ostatnie 20 lat liczba gwałtów tam wzrosła 7 razy. Z 10 do 70 tysięcy gwałtów każdego roku. Te 60 tysięcy gwałtów więcej rocznie. Te 60 tysięcy kobiet tak strasznie krzywdzonych. Są ofiary tej lewicowej polityki otwartych granic, tego całego multikulti, tej otwartości na różnorodność. Politycy wychodzą, mówią, że oni są tacy dobrzy. Dla wszystkich chcą tak dobrze, dlatego wpuszczą tu wszystkich ludzi, którzy chcą przyjechać. I przyjeżdżają. I te 60 tysięcy kobiet potem rocznie cierpi przez to, że oni ich powpuszczali. To jest ich wina, ich odpowiedzialność. A dlaczego w Wielkiej Brytanii dopiero niedawno rozpoczęły się masowe protesty imigracyjne, kiedy być może już dla nich jest za późno, kiedy już nic się z tym nie da zrobić? Bo tam nie ma wolności słowa, tam nie wolno o tym mówić, tam nie wolno na to narzekać. Statystyk nie wolno nawet podawać. W Wielkiej Brytanii teraz, na mocy ustawy o mowie nienawiści, 3000 ludzi siedzi w więzieniach. 3000 myślozbrodniarzy, którzy napisali tweeta, dzień później mieli wizytę policja, po tygodniu słyszeli wyrok, 2 albo 3 lata więzienia, bo napisali coś, co im się nie podoba. W Niemczech nawet politycy dostawali 10 tysięcy euro grzywny za mówienie prawdy o przestępczości Afgańczyków w Niemczech. I w Polsce chcą zrobić niestety dokładnie to samo. I musimy ich dlatego powstrzymać. Bo już kilka tygodni temu ta nieszczęsna, uśmiechnięta koalicja rządowa przegłosowała naszą wersję ustawy o mowie nienawiści. Co w środku? No znowu 3 lata za mówienie prawdy, za nawoływanie do dyskryminacji. Ale ja i tak dalej będę nawoływał do dyskryminacji, bo jeżeli widzę, że Algierczycy dokonują 800 razy więcej przestępstw z użyciem przemocy, to ja nie chcę w Polsce tych przestępstw. Nie chcę tej przemocy, nie chcę tych Algierczyków.
Chcę spokoju i bezpieczeństwa. I to nie jest żadna nienawiść. To jest zwyczajny, zdrowy rozsądek. Jestem przekonany, że Polacy mają olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku, że świetnie to rozumieją, że Polacy ochronią swoje córki, siostry, żony, matki, że Polacy nigdy nie zgodzą się na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Nie pozwolimy na to. I zobaczcie, proszę Państwa, że pod tym względem nastroje w Polsce są tak jednoznaczne, że nawet Tusk zmienił zdanie. Bo ponad 2 lata dobrzy ludzie, którzy szukają tylko swojego miejsca na ziemi, trzeba ich wpuścić. Posłowie biegali tam na granicy z Białorusią, pizzę zamawiali tym migrantom. Trzaskowski z pieniędzy Warszawy kilkaset tysięcy złotych wyłożył na ten paszkwil Zielona Granica, gdzie obrażano funkcjonariuszy Straży Granicznej, żołnierzy Wojska Polskiego. Tylko dlatego, że bronili naszej granicy przed nachodźcami z Białorusi. A teraz Tusk mówi nie, nie będzie migrantów, że to jest nowa nasza strategia i że nie będzie migrantów wpuszczał. No to mówi. A co robi? Toleruje to, że nam Niemcy podrzucają tysiące nielegalnych migrantów. Za pół miliarda złotych otwiera 49 centrów integracji cudzoziemców. Po co mu te centra, jeżeli ma nie być migrantów? No chyba że będą migranci, no ale to by przecież znaczyło, że Tusk nas oszukał? Że prawdy nam nie powiedział? No nie, no w życiu, no każdy, tylko nie on, nie nasz Donald, on nigdy by tego nie zrobił. A wiecie, po czym poznać, że Tusk kłamie? Jak to nie jest, no był rudy, ale wypłowiał, no bo rusza ustami, a nie, że jest rudy, no. Tyle rzeczy się można do Tuska przyczepić, że rudy akurat. Bo rusza ustami, w żadne słowo mu nie wierzcie. Mówi, która godzina, sprawdzajcie na zegarku, czy nie kłamie. Żadne jego obietnice, w nic nie wierzcie, Tusk prawie zawsze kłamie. I zobaczcie, że te wszystkie złe rzeczy, skomplikowane wysokie podatki, niedziałająca ochrona zdrowia, coraz gorsze sądownictwo, niewyposażone w podstawowe rzeczy nasze wojsko, masowe migracje, Zielony Ład, zamykanie przemysłu. To Polacy tego nie chcieli. Polacy się tego nie domagali. Jak są rankingi, na czym Polakom najbardziej zależy, tam jest ochrona zdrowia, tam jest bezpieczeństwo, tam są dobre szkoły, tam są koszty życia, a nie ma tam, że Polacy chcą więcej migrantów, droższego prądu i wyższych podatków. No nigdy nie zgłaszaliśmy takich postulatów do naszych polityków, a to właśnie nam załatwili. Kompletnie wbrew naszej woli, ponad naszymi głowami. Polacy tego nie chcieli. Dlatego Polacy zasługują na zupełnie innych polityków. Polacy zasługują na to, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło. Polacy zasługują na więcej. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jeżeli zostanę prezydentem, nie podpiszę żadnej ustawy, która podnosi albo komplikuje podatki. Żadnego podatku więcej, nic im nie dam. I do tego doprowadzę.
Doprowadzę do zakończenia opodatkowywania emerytur. Przecież to jest skandal. Człowiek całe życie ciężko pracuje, odkłada w ZUS-ie pieniądze na swoją emeryturę. Kiedy już na tej emeryturze jest i chce swoje pieniądze z powrotem, to wtedy wchodzi państwo i mówi, że nie, że zabiera, że najpierw podatek od już raz odłożonych pieniędzy. Przecież to jest skandal, z tym trzeba skończyć. I tu mam prośbę do państwa, bo widzę wiele młodych twarzy, a słyszę często, panie Sławku, jak mogę pomóc w kampanii. Teraz możecie pomóc w kampanii. Zadzwońcie do swoich dziadków, zadzwońcie do swoich babci i im powiedzcie, że jak chcą mieć wyższe emerytury, jak nie chcą płacić tego podatku, niech głosują na mnie. Ja nie mam kontaktu z waszymi dziadkami. Mnie w telewizji z tym postulatem nie pokażą, jakieś głupoty im będą pokazywać. To wy macie kontakt ze swoimi dziadkami i przekażcie tą informację, przekonajcie swoich dziadków. Bardzo was o to proszę i z góry wam za to dziękuję. Polacy zasługują na tańszą energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu, jak w Stanach Zjednoczonych. Spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie, spadną koszty produkcji, znowu się będzie rozwijał w Polsce przemysł. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice. Nie pozwolę na masowe migracje. Jeżeli jeszcze raz przyjedzie do Polski jakiś niemiecki radiowóz z migrantami, to radiowóz będziemy rekwirować, policjantów aresztować, a migrantów odsyłać, bo to ich migranci, ich problem, a nie nasz. Nie pozwolę na wysłanie Wojska Polskiego na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę na to. Polacy zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy w Polsce, no się dopasowywali do polskiego prawa, polskich interesów, polskiej kultury, bo tu jest Polska, to my jesteśmy u siebie i oni mają się dostosować do nas, a nie my do nich. Marzy mi się silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chcę Polski silnej, poważnego państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale zajmuje się tym dobrze i na poważnie. Chciałbym Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje i nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy też Waszyngtonu. Chciałbym Polski dumnej z naszej pięknej historii, prowadzącej poważną politykę historyczną. Ale chciałbym Polski dumnej, zamieszkałej przez dumnych i wolnych Polaków, przez ludzi, którzy są panami swojego losu, kowalami swojego życia, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, czego chcą je uczyć, na co chcą wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze, bo to jest nasze życie. Każdy z nas ma tylko jedno życie i mamy prawo przeżyć to nasze życie po swojemu, tak jak my sobie wymarzyliśmy, a nie jak chcieliby jacyś politycy. Chciałem Polski bogatej, bogatej bogactwem Polaków, z gospodarką opartą o polskie przedsiębiorstwa, z niskimi, prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami, no i Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami naszych miast. Taka właśnie mi się Polska marzy. Silna, dumna, bogata i bezpieczna. I mam wielką nadzieję, I z każdym kolejnym tygodniem, z każdym kolejnym spotkaniem, na którym widzę tylu ludzi, coraz większą wiarę, że taką Polskę właśnie zbudujemy, że wreszcie naprawdę w Polsce coś się zmieni i będziemy w takiej silnej, dumnej, bogatej i bezpiecznej Polsce żyli z naszymi rodzinami, dziećmi, wnukami. I mam też nadzieję, że Państwo również chcecie takiej Polski. Chcecie niskie i proste podatki?
Tak.
Szczelne granice?
Tak.
Prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy?
Tak.
To głosujcie na mnie w tych wyborach 18 maja. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, Mikołaj, do zobaczenia. Bardzo dziękuję.
Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia wkrótce.